Kolejne auto dołącza do naszej oferty, jest to Hyundai i czterdzieści, wyposażony w silnik benzynowy pojemności jeden sześć mocy stu trzydziestu pięciu koni mechanicznych, połączony z manualną skrzynią biegów. i czterdzieści do tej pory przejechała sto trzydzieści trzy tysiące kilometrów i jest to przebieg w stu procentach potwierdzony. Więcej na temat aktualnej oferty znajdziecie w opisie poniżej tej prezentacji.